Podróż, powołanie Abrama. Niedaleko niedokończonej i częściowo zburzonej wieży powstało miasto Ur. Ludzie mieszkający w tym mieście kłaniali się księżycowi i gwiazdom, oddając im cześć. Za miastem na zielonych polach pasał swoje stada pasterz Terach. Mieszkał on w szałasach, ponieważ nie chciał pozostawić swoich owiec, krów i kóz. Terach miał trzech synów: Abrama, Nachora i Harana, którzy pomagali mu w pracy. Tak jak wszyscy w mieście, Terach również oddawał cześć bóstwom Ur, chociaż pochodził z pokolenia Sema, czyli Noego. Okazało się, że nie było w tym mieście nikogo, kto pozostałby wierny żywemu Bogu. Pan Bóg miał jednak pewien plan. Odnowił serce Abrama, który odrzucił fałszywe bożki i zaczął modlić się wyłącznie do Pana, który stworzył niebo i ziemię. Pewnego dnia Pan Bóg powiedział do Abrama, żeby wyszedł ze swojego miasta i udał się do innego kraju. Co to za nowy kraj? Zastanawiał się Abram. Jednak opowiedział o Bożym poleceniu swojemu ojcu i żonie Sarze. Potem, zwinąwszy swoje namioty, rodzina udała się w podróż w nieznane. To była niezwykła podróż, ponieważ nie wiedzieli, dokąd idą. Jednak Abram wierzył, że Pan Bóg pokaże im właściwą drogę. Zanim jeszcze wyruszyli, zmarł Haran. Jakże mogliby zostawić jego syna samego? Lot z radością zgodził się iść do nieznanego kraju ze swoim stryjem Abramem. Po długiej wędrówce dotarli wreszcie do miasta zwanego Haran. Terach nie chciał już dalej iść i pozostał w tym mieście, a razem z nim i Nachor. Abram był posłuszny Bogu we wszystkim, to też po pewnym czasie wyruszył w dalszą drogę. Nie było to łatwe. Abram był bogaty, posiadał dużo złota, srebra i wielkie stada owiec, krów i kóz. Rodzina i słudzy i cały jego dobytek stanowili tłum, który wolno wyruszał w podróż. A nieznany kraj wydawał się nieosiągalny.
Jednakże wszyscy oni dotarli w końcu do ziemi Kanaan. W okolicach miasta Sychem znajdowały się wspaniałe pastwiska dla stad Abrama. Dlatego postanowił, że zatrzymają się tutaj, żeby trochę odpocząć i posłuchać kolejnych wskazówek Boga. I przemówił Pan Bóg do Abrama: Oddam tę ziemię twoim potomkom. Radość Abrama i Sary była ogromna. Zrozumieli bowiem, że Pan Bóg da im syna. Do tej pory nie mieli jeszcze dzieci. Abram zbudował w tym miejscu ołtarz i uwielbił imię Pana, który tak go błogosławił. Jak to wszystko będzie wyglądało w przyszłości, tego Abram nie wiedział, ale wierzył, że Pan dotrzyma słowa. Na podstawie pierwszej Księgi Mojżeszowej, rozdział dwunasty oraz piątej Księgi Mojżeszowej, rozdział trzydziesty czwarty. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj mój kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Drogi bracie i droga siostro, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.